Tu po lewej stronie wykupiliśmy teren niedawno, po to, żeby można było wybudować boisko treningowe, Biały Orlik ma tu powstać, korty tenisowe, nawet kryte. Myślimy o wybudowaniu krytych kortów.
No proszę.
Także
To ambitne plany, ambitne plany. A uda się jakoś na tym naszym <laughs> skromnym budżecie to wszystko udźwignąć?
to znaczy oczywiście to musi być rozplanowane i muszą być dofinansowania. No są projekty, będą i unijne nowe, są projekty także ministerialne z Ministerstwa Sportu.
No tak.
My jesteśmy, tu jest piękny park, pięknie urządzony, tu jest plac zabaw dla dzieci, tam siłownia dla dorosłych.
Tak, wiem, znam. Chodzę z Emilką.
<laughs> Pewnie chciałaby jeszcze znowu nowych zabawek, tylko ten park jest malutki i jest mało miejsca. Po lewej stronie dojeżdżamy w tej chwili do skrzyżowania ulicy Starowiejskiej z ulicą Dąbrowskiego. Tu udało nam się wykupić pocztę po prawej stronie widoczną. Wykupiliśmy ten dom książki, te działki są nasze, z tyłu też jest dość duża działka. I tu też jest pomysł na to, jest jedna z lokalizacji ratusza. Tylko problem polega na tym, że ta ulica jest ulicą wojewódzką, Starowiejska.
No tak.
I tu jest bardzo duży ruch.
Dokładnie.
Ulica Dąbrowskiego też jest ulicą przelotową. Także komunikacyjnie jest, tak, tu jest bardzo ciężkie komunikacyjnie miejsce.
No właśnie, tutaj bardzo często te duże wozy jeżdżą. Ciężkie.
Po lewej stronie można postawić ratusz, tutaj może Dom Kultury, ale to nie będzie jeden, to nie będzie forum.
Mhm.
Musiałoby być rozbite tymi ulicami.
No a jeszcze trzeba pamiętać o wielkim parkingu, prawda? Bo przecież jakby miały być...
No i problem, że dołożyłby się jeszcze ruch, te 100 osób w urzędzie pracujących plus mieszkańcy, którzy dojadą.
No dokładnie, dokładnie.
No z tego punktu widzenia ta lokalizacja komunikacyjnie nie jest najlepsza. Ale ja się nie przywiązuję do żadnej lokalizacji. To trzeba podjąć decyzję na podstawie analiz ekonomicznych. Który z tych miejsc jest najlepszy do sprzedaży, żeby zobaczyć, kto też nam da największe środki finansowe, żeby centrum wybudować.
Tak. No Pani Elu, właśnie dojeżdżamy do drogi krajowej i tak powiem szczerze, że zawsze ta nasza Rumia taka podzielona na dwie części, tą drogą krajową i przedostanie się z jednej <laughs> części na drugą to niestety bardzo często zabiera bardzo dużo czasu, a zwłaszcza w okresie wakacyjnym, kiedy mamy tutaj korki, bo wiadomo, turyści na polskie morze tłumnie tutaj zjeżdżają. Ma Pani jakiś pomysł, żeby jakoś połączyć te obie części, żeby skonsolidować nasze miasto, no i przede wszystkim, żeby ułatwić tą komunikację tutaj tych dwóch części?
No tak zrobiliśmy studium komunikacyjne i w tej chwili Są propozycje lokalizacji trzech tuneli. Jeden tunel miałby być w Białej Rzece wraz z przystankiem SKM-ki, który ma tam powstać. Drugi na przedłużeniu ulicy Piłsudskiego, a trzeci w Janowie na przedłużeniu ulicy Gdańskiej.
Czyli ten tunel jest dosyć realny, tak? Do zrealizowania.
W Białej Rzece tak, i tak samo tunel przy ulicy Piłsudskiego. Więc zaraz tam podjedziemy, to pokażę to, jak, bo to jest także ta trzecia lokalizacja ratusza.
O, świetnie. Tak. Aha.
Po prawej stronie widać stację Kultura. Udało nam się wyremontować, no nie tylko u nas, już na całym świecie, w telewizji Polonia były zdjęcia z tej stacji Kultura.
No, byłem świetnie, świetnie.
Z tyłu Castorama. Też ja podpisałam pozwolenie na budowę. Także dopiero wtedy powstała Castorama, potem powstał Auchan.
A.
To też podpisałam w końcu umowę, tyle lat było starań poprzedniej ekipy i nie udało się tego zrobić, a ja w końcu podpisałam umowę z Auchan. Jedziemy drogą krajową, na której z tego jest znana właśnie Rumia i Reda, że tu są korki bez przerwy. Naprzeciw Galeria Rumia i kino. Wreszcie w Rumi z powrotem mamy kino i to nowoczesne 3D. W galerii też Darek Michalczewski otworzył fitness klub, Tiger się nazywa. Także kawałek nowoczesnej Rumi przed nami i skręcamy do Urzędu Miasta. Wysiądziemy, pokażę panu, jak tu można zlokalizować centrum. Zapraszam. Panie Krzysztofie, proszę podejść ze mną tu bliżej. Pokażę panu, jaki jest największy problem komunikacyjny po tym dzieleniu. Pan mówi Rumi na dwie części naszego miasta, więc jest taka propozycja, żeby tutaj wybudować tunel, most przez rzekę i tunel na przedłużeniu ulicy Piłsudskiego. Ten tunel spowoduje, że mieszkańcy Szmelty będą mogli bezpośrednio znaleźć się w centrum miasta.
Tak.
Mieszkańcy Janowa czy centrum będą mogli tędy bezpośrednio skręcić w lewo do Gdyni, więc odciążą to główne skrzyżowanie przy dworcu w Gdańsku. Mało tego, tu przejście dla pieszych chcemy przenieść pod ulicę Sobieskiego i to można zrobić bez żadnych schodów, bez żadnych wind, bo po prostu długa taka spadająca bardzo wolno platforma o małym spadku. Z drugiej strony widać przy rzece też jest bardzo dużo miejsca, że na dużej długości można wyprowadzić ten tunel. Więc to skrzyżowanie będzie natychmiast bardziej przepustowe, tak?
No, oczywiście.
Bo nie będzie żadnego przejścia na pieszych u góry. Bezpieczeństwo się zwiększy i no na pewno komunikacja się poprawi. W studium komunikacyjnym, jak już panu mówiłam, są jeszcze przewidziane dwa tunele na ulicy Gdańskiej i Białej Rzece. Tutaj w tej lokalizacji mamy już plan sfinansowania tej inwestycji. Jest to realne, żeby w następnej kadencji ten tunel powstał.
Mm.